Tydzień turecki w warcabowych kombinacjach dnia, czyli taki z uderzeniem tureckim, wykorzystującym zasadę, że nie można dwukrotnie zbić tego samego piona. I to jest oczywiście wygrana pozycja dla białych, ale który ruch przeprowadza uderzenie tureckie? Zielony, czerwony czy niebieski? Tylko ruch niebieski. Po czerwonym wydawać by się mogło, że jest wszystko ok, bo damka nie może pobić tutaj, a jak pobije do końca, to oddamy tu. Natomiast teraz ta damka może pobić cztery pionki w taki sposób. No nie do końca nam to pasuje. Natomiast po zagraniu niebieskim oddajemy teraz ten ruch czerwony i jedyne poprawne bicie czarnej damki to raz, dwa, trzy, cztery, nie bijąc dwukrotnie żadnego innego piona. Kolejność ruchu idzie na białe, które zbijają tę damkę piona i wygrywają partię. Rozwiązane? Daj mi znać w komentarzu i widzimy się jutro w trudniejszym uderzeniu tureckim. Warcabowe książki, kursy i plansze do gry znajdziesz na www.warcaby.tv.